Cześć! Inspiracją do dzisiejszego odcinka jest nastolatka i jej mama, które z moją pomocą odgracały swoje przestrzenie, a raczej jedna z sytuacji, która w tym procesie miała miejsce i która dała mi mocno do myślenia. I myślę, że jest na tyle ciekawa, a przynajmniej z mojej perspektywy jest na tyle ciekawa, że chcę się nią z Wami podzielić. To wyglądało tak, że ja głównie pracowałam z moją klientką, a w tym samym czasie jej córka. Po tym jak wspólnie ustaliłyśmy, co jest dla niej najważniejsze i jak może do tego dojść, czyli konkretne kroki, i ona sobie działała w swoim pokoju. I w ogóle tak na marginesie muszę powiedzieć, że bardzo dobrze sobie radziła. Ja od czasu do czasu do niej zaglądałam, żeby zobaczyć, na jakim jest etapie i czy nie potrzebuje wsparcia, ale jak się okazywało, to sam fakt, że jestem gdzieś obok i że działamy razem z mamą, było dla niej wystarczającym bodźcem do odgracania, więc można powiedzieć, że w jej przypadku body doubling zadziałał cuda. I serdecznie Was pozdrawiam, wszystkie moje nastoletnie słuchaczki, chociaż wątpię, żebyście tu były, a jeżeli jesteście, to dajcie znać w komentarzu. W każdym razie bardzo Was serdecznie pozdrawiam i trzymam kciuki też za Wasze odgracanie, za Waszą też energię do tego, żeby uporządkować swój pokój tak, jak Wy chcecie, żeby był uporządkowany, bo myślę, że to jest naprawdę, macie ogromny potencjał i działacie naprawdę bardzo, bardzo fajnie, więc trzymam kciuki i pozdrawiam Was serdecznie. No i w pewnym momencie właśnie ta nasza tutaj nastolatka <laughs> nagle wyskoczyła podekscytowana z pokoju i zaczęła do nas machać, trzymając w ręce kawałek papieru. Okazało się, że znalazła zdjęcie z autografem jednego z polskich muzyków. Na koncercie był jej tata, bo ona wtedy była jeszcze dzieckiem i wziął autograf nie tylko dla siebie, ale także dla swojej córki. I to zdjęcie z autografem wylądowało gdzieś pod łóżkiem, bo ten artysta był wówczas jej w ogóle nieznany. No i tym samym to zdjęcie z tym autografem nic dla niej nie znaczyło. I po paru latach, odgracając swoją przestrzeń, znalazła wśród wielu niepotrzebnych rzeczy właśnie to zdjęcie, z którego się bardzo ucieszyła, ponieważ teraz po latach nie tylko znała, ale też właśnie ceni bardzo tego artystę. I to, co dało mi do myślenia, to to, jak na to zareagowała moja klientka, która po wyjściu córki powiedziała do mnie: no i właśnie dlatego ja boję się odgracania, bo co jeśli wyrzucę coś, co za kilka lat okaże się dla mnie ważne, a tego już nie będzie, już tego nie odzyskam. Moja reakcja na tą sytuację była całkiem inna i powiem Wam z pewnością o niej, ale najpierw chciałabym się przyjrzeć tym słowom, tej obawie, którą wyraziła moja klientka.
Bo myślę, że to jest obawa, która dotyczy wielu z nas, dlatego dzisiaj spróbuję się z nią trochę zmierzyć, może niekoniecznie ją konfrontować, bo to nie o to chodzi i nie chcę generalnie iść w kontrę z waszymi obawami, ale bardziej tak porozmawiać z nią i zobaczyć, co się za nią kryje. I mam nadzieję, że to, co dziś opowiem, da Ci wskazówkę, myśl, która będzie Cię wspierać w momencie, kiedy pojawi się u Ciebie właśnie podobna obawa, a która działa, jakby nie patrzeć, jak hamulec i trudno wtedy o dalsze działanie przy odgracaniu. Cześć, tu Joanna Pfeiffer, a to jest podcast Ogarnij chatę z ADHD. To miejsce dla kobiet z ADHD, które chcą mieć uporządkowany dom, ale bez ciągłego sprzątania, za to z głową i z sercem, czyli z łagodnością do siebie i z uwagą na swoje potrzeby. Gotowa? A więc zaczynajmy. Zanim zacznę polemizować, to chciałabym od razu powiedzieć, że ja ten strach przed pozbyciem się rzeczy naprawdę rozumiem. Właściwie to jeszcze bardziej na samym początku chcę powiedzieć, że to jest mega ważne i to też jest ekstra, że moja klientka tę obawę powiedziała na głos, czyli że dała jej dojść do głosu, a nie gdzieś ją w sobie schowała, udając przed sobą samą albo przede mną, że takiej obawy nie ma. Bo jestem przekonana, że dopiero jak damy dojść do głosu naszym obawom przy odgracaniu, to wtedy mamy szansę się nim przyjrzeć i coś z nimi zrobić, jakoś nim zaradzić. A więc ja tę obawę rozumiem, bo ona sama w sobie jest nie tylko bardzo ludzka, ale też i logiczna, bo rzeczywiście tak jest. Jeżeli czegoś się pozbędziemy, to się pozbędziemy. Nie ma już od tego odwrotu. Więc rzeczywiście ten strach jest realny, strach przed stratą czegoś, co być może dopiero za jakiś czas okaże się dla nas ważne, ale my już wtedy tego nie będziemy mieć, więc nie będziemy mogli odczuwać tej radości z posiadania tej właśnie konkretnej rzeczy. Z drugiej strony też chcemy bardzo zatrzymywać rzeczy, bo myślimy albo mamy taką nadzieję, że jeśli coś zachowamy, to zabezpieczymy w ten sposób jakieś ważne wspomnienia. A jak zabezpieczymy wspomnienie, to trochę tak jakbyśmy siebie samą w jakiś sposób zabezpieczały, chroniły siebie samą i swoje życie przed właśnie zapomnieniem. I tutaj przypomina mi się jeden z komentarzy na YouTube. Ktoś napisał, że zbiera stare zeszyty i podręczniki szkolne, bo ma bardzo mało wspomnień z czasów, kiedy ta osoba była dzieckiem. Więc nawet jeśli te przedmioty same w sobie nie są jakieś wartościowe, to wartością okazuje się już sam fakt, że zatrzymują kawałek naszej przeszłości, że pomagają nam zachować jakieś echo tamtej siebie. I myślę, że właśnie tak często myślimy, że jeśli czegoś się pozbędziemy, to jakbyśmy też trochę siebie unieważniły, że bez żadnej pamiątki, bez śladu tego, że miałyśmy 7 lat, 10 lat, to tak jakby nas wtedy nie było i że jeśli nie zostanie po tym żadna rzecz, to ja jako osoba sama siebie trochę unicestwiam.
Więc ja tę obawę rozumiem i rozumiem ją również w kontekście tej sytuacji, która się wydarzyła podczas tamtego odgracania, bo przecież gdyby ta nastolatka kilka lat wcześniej pozbyła się tego zdjęcia z autografem, no to już by się nim dzisiaj nie ucieszyła. To jest fakt, tak właśnie by było. Jeśli nie byłoby zdjęcia z autografem, nie byłoby też radości wynikającej z faktu posiadania zdjęcia z autografem. Więc wyciągnięcie z tej sytuacji takiego wniosku, jeśli coś wyrzucę, to mogę się pozbyć czegoś ważnego i popełnić błąd, jest dla mnie zrozumiałe. I żeby móc na to spojrzeć inaczej, czyli żeby móc tę rozterkę rozbroić tak, żeby nie stała nam na przeszkodzie do odgraconego domu, to najpierw trzeba sobie zadać pytanie, co właściwie nazywamy błędem? Co jest błędem, a co błędem nie jest, mówiąc inaczej. Bo jeśli uznamy, że błędem jest wyrzucenie czegoś, co może się przydać za 5 albo 10 lat, to wpadamy w pułapkę, w taką sytuację, w której nie możemy wyrzucić, nie możemy pozbyć się, bo nie chodzi o wyrzucanie do śmietnika, ale chodzi o pozbycie się tego niechcianej rzeczy z naszego domu, więc nie możemy się pozbyć absolutnie niczego. I tym samym jesteśmy skazani na nieodgracanie. Tu oczywiście decyzja zawsze należy do nas samych. Jeśli uznasz, że każda rzecz, której się pozbywasz, może kiedyś okazać się potrzebna, a więc pozbycie się jej to błąd, no to wtedy oczywiście niczego nie można wyrzucić, bo przecież nigdy nie będziemy w stanie stwierdzić tego w 100%. Mogę mieć przekonanie, że na 99,9% ta rzecz nie będzie mi do niczego potrzebna, ale nigdy nie będę mieć gwarancji. Może się okazać, że coś, co dziś wydaje mi się kompletnie nieprzydatne, za jakiś czas będzie miało dla mnie emocjonalną wartość, jak to zdjęcie. A może będzie miało jakąś funkcjonalność, której teraz nie widzę, ale która pojawi się w przyszłości. Może się pojawić w przyszłości. I ani ja sobie samej, ani żadnej z Was nie jestem w stanie powiedzieć, że wszystko, czego się dzisiaj pozbywacie, już nigdy, przenigdy nie będzie Wam do niczego potrzebne, bo to byłoby nieprawdą. Ja nie mam szklanej kuli, nie wiem, w jakiej sytuacji będziesz za 5 lat, co cię wtedy poruszy, na czym ci będzie zależało, czego będziesz żałować, a czego nie. Tak samo jak nikt nie mógł przewidzieć kilka lat temu, że jakaś mała dziewczynka będzie w przyszłości cenić muzykę danego artysty. Więc jeśli myślisz o odgracaniu przez pryzmat nieodwracalnych błędów, to warto się zatrzymać i powiedzieć sobie jasno: ok, jeżeli mam takie przekonanie, że każda wyrzucona rzecz może być błędem, to znaczy, że jedynym wyjściem dla mnie jest kolekcjonowanie wszystkiego. I skoro wszystko może być potencjalnie ważne i decyduję się na zostawienie wszystkich rzeczy, to jednocześnie muszę szukać rozwiązań, które mi pozwolą te rzeczy pomieścić albo znaleźć im dom w innych miejscach. Może próbować przechowywać coś u znajomych, u rodziny, może wynajmować i płacić na przykład za dodatkowy garaż. Z pewnością są opcje, które na to pozwolą i to jest Twoja decyzja.
Ale to, czego nie możemy robić, to powtarzać sobie równocześnie te dwie narracje, że po pierwsze chcemy się odgracić, że mamy za dużo rzeczy, że one nas przytłaczają, ale równocześnie nie dawać sobie zgody na pozbywanie się czegokolwiek. I uważanie, że pozbywanie się czegokolwiek może być błędem albo jest błędem. Bo nie da się mieć obu tych rzeczy naraz. Nie da się jednocześnie chcieć mieć wszystkie rzeczy, przypisywać każdej z nich ogromny potencjał, nawet jeżeli go dzisiaj nie widzimy, to właśnie na zasadzie, bo się przyda i się może okazać, że pewności nie mam na 100%, a równocześnie chcieć mieć mało rzeczy na co dzień i czuć się wolną od rzeczy. I jeśli coś nas powstrzymuje, ten lęk, że może właśnie ta jedna rzecz dałaby mi radość za 5 lat, a ja ją teraz wyrzucę, to okej, ten lęk można uszanować, ale warto sobie wtedy jasno powiedzieć, czy ja jestem gotowa na to, żeby kolekcjonować wszystko, żeby organizować sobie mój dom i jak się okazuje głównie wokół tego właśnie lęku. Czy może jednak chcę szukać innego podejścia, czyli jednym słowem, czy chcę, żeby lęk rządził mną dzisiaj. Więc ja, żeby ułatwić sobie życie i mam nadzieję też wam, choć wiem, że wbrew pozorom to wcale nie jest łatwe do przyjęcia, zwłaszcza w kontakcie z rzeczami, ale chcę powiedzieć, że antidotum na wszelki nadmiar, na rozterki i trudności z podejmowaniem decyzji jest dla mnie to jedno, a mianowicie, że życie toczy się tu i teraz. Nie gdzieś tam, nie w jakiejś innej czasoprzestrzeni, tylko właśnie tu i teraz. I to mi bardzo ułatwia, w ogóle mi wszystko ułatwia, <laughs> ale także ułatwia mi właśnie budowanie, bo tak to nazywam, mojej relacji z rzeczami. Bo jeśli wiem, że dana rzecz, na przykład fotografia, dziś nie wywołuje we mnie żadnych emocji, to ja się wtedy jej pozbywam. Choć samo to, czy coś wywołuje emocje, to jeszcze też nie jest wszystko, to znaczy to nie jest dobry powód, żeby daną rzecz zatrzymać, bo warto jeszcze zobaczyć, co to są za emocje i co ważniejsze, co się pod nimi kryje. Bo emocja jest tylko albo aż informacją dla nas, ale nie powinna decydować za mnie, czy ja chcę, żeby dana rzecz została w moim domu, czy nie. Bo to ja decyduję, emocja daje mi informację, ale to ja decyduję o tym, o wszystkim w moim życiu. I dla mnie bardzo pomocne jest też takie myślenie, że nie jestem w stanie przewidzieć, co się wydarzy za kilka lat, co wówczas będzie dla mnie ważne, ale wiem, co jest ważne teraz i mogę się oprzeć na tym właśnie, co jest dzisiaj. Nie muszę więc zabezpieczać siebie na za 5 lat, bo za 5 lat będzie miało swoje tu i teraz, które z dzisiejszym dniem nie będzie miało nic wspólnego. Może nie mieć nic wspólnego.
I szukając dalszych argumentów na pozbycie się rzeczy, o której myślimy, że może nas ewentualnie ucieszyć w przyszłości i wracając do naszej historii z autografem muzyka, rzeczywiście jest tak, i to ustaliłyśmy, że gdyby mała dziewczynka wyrzuciła zdjęcie wtedy, gdy dostała je od taty, to parę lat później nie miałaby tej radości z natknięcia się na to zapomniane wiele lat temu zdjęcie. To jest prawda. Ale z drugiej strony nie miałaby też poczucia straty, bo w ogóle by o tym nie pamiętała, że pozbyła się jakiejś fotografii z nieznanym jej muzykiem. Prawdopodobieństwo, żeby o tym pamiętała po latach, jest bardzo niewielkie, zwłaszcza że ta rzecz kiedyś nie miała dla niej żadnego znaczenia. To tak samo jakbyś miała pamiętać o ulotce, którą znalazłaś w skrzynce pocztowej i której od razu się pozbyłaś i teraz, a więc kilka lat później, nagle sobie przypominasz, jak ona wygląda i czego dotyczyła i do tego zaczynasz odczuwać stratę. Ten scenariusz jest bardzo mało prawdopodobny. Ale nawet jeśli miałby się ziścić, bo przecież znowu na 100% nie możemy tego założyć, to może powiedziałaby tylko z nutą żalu w głosie: kurczę, szkoda, że nie mam tego autografu. A może byłby jeszcze inny scenariusz, bo to by ją zmotywowało do pójścia na koncert tego artysty, do zdobycia nowego autografu i wtedy historia miałaby inny przebieg. Być może też i paradoksalnie brak danej rzeczy zmotywowałby tą dziewczynę do tego, żeby przeżyć coś wartościowego i wtedy ta historia miałaby całkiem inny koniec, całkiem inny przebieg. Czy gorszy? No, myślę, że znacznie ciekawszy. Tutaj też pomaga mi zdanie, które usłyszałam kiedyś od psycholożki, która odpowiedziała mi bardzo mądrze na moje obawy, a chodziło wtedy o naszą, znaczy moją, mojej rodziny przeprowadzkę, gdzie mój starszy syn chodził już do szkoły, a ja bardzo nie chciałam zmieniać szkoły moim dzieciom, ponieważ sama jako dziecko tego doświadczyłam. Było to dla mnie bardzo trudne. Jak się później okazało, dla mojego syna również było to bardzo trudne. I był taki moment, że ja zaczęłam sobie mocno wyrzucać te decyzje i coraz częściej powtarzałam, że to była zła decyzja. I wtedy ta psycholożka powiedziała mi mniej więcej coś takiego: Pani Joanno, nie żyje pani w równoległych rzeczywistościach. Wybrała pani jedną drogę i nie jest w stanie pani zobaczyć, jakby się żyło pani i pani rodzinie, gdyby się pani nie przeprowadziła. Więc proszę nie zakładać, że byłoby lepiej, bo tego pani nie wie. A jeśli chodzi o samą decyzję, to podjęła pani najlepszą, jaka była możliwa w tamtym momencie pani życia. To zdanie pomaga mi do dziś, dzięki niemu o wiele mniej rzeczy żałuję, bo to jest prawda, nie możemy przeżyć dwóch ścieżek naraz. Nie mogę mieszkać jednocześnie w Niemczech i w Polsce, nie mogę zobaczyć, jak potoczyłoby się moje życie, gdybym podjęła inną decyzję.
Mogę tylko robić to, co czuję i odkrywam, że jest dla mnie ważne. I tak wtedy było. Czuliśmy z mężem, że chcemy coś ruszyć, że to, jak żyjemy, nie do końca nam odpowiada i zmiana miejsca zamieszkania dawała nadzieję na poszerzenie horyzontów. I tak, decyzja nie była oczywista i tak miałam rozterki, ale to było najlepsze, co mogłam wtedy zrobić i to się odnosi też do relacji z rzeczami. Nie chodzi o to, żeby nigdy nie żałować ani jednej rzeczy, której się pozbędę, żeby kierować się strachem, co będzie, gdy jednak ta rzecz będzie mi potrzebna. Chodzi o to, żeby być w kontakcie ze sobą, ze swoimi wartościami, z tym, co naprawdę ma znaczenie dla mnie dzisiaj. I jeśli ja dzisiaj coś wyrzucę, coś, co może za kilka lat okazać się dla mnie ważne, to nie nazwę tego błędem, bo błędem byłoby dla mnie okopywanie się w rzeczach, które mają mi dać złudne wrażenie, że mam nad wszystkim kontrolę, że mogę też zatrzymać wszystkie wspomnienia i przewidzieć na dodatek nawet to, co będzie dla mnie miało znaczenie w przyszłości. I powiedziałam, że większość rzeczy nie jesteśmy w stanie przewidzieć, nie jesteśmy w stanie stwierdzić, czy coś nam się sprawdzi, czy będziemy za tym tęsknić, czy nie. Ale z mojego osobistego doświadczenia, ale również w pracy z kobietami wynika, że jeśli zdecydujemy się na pożegnanie z rzeczami, które nam dziś nie służą, to wówczas odczuwamy większą ulgę, większe poczucie sprawczości, większy przypływ energii i równocześnie łatwiej nam jest ogarnąć codzienność, bo nagle dzieci zaczynają znajdować swoje ubrania, mąż przestaje pytać o wszystko i ogólnie łatwiej jest utrzymać porządek. Więc chcę powiedzieć, że tak, może nie możemy w 100% powiedzieć, że jakaś rzecz nigdy nam się nie przyda, ale dla 99,9% rzeczy możemy jednak spokojnie powiedzieć, że się nie przydadzą i przede wszystkim, że też o nich zapomnimy, bo właśnie ta nasza pamięć, która jest zawodna i tak z tego powodu ubolewamy, tutaj okazuje się to być bardzo, bardzo pomocne. Więc mówiąc krótko, nie będziemy żałować, że się jakiejś rzeczy pozbyłyśmy, bo tego faktu, że się jej pozbyłyśmy, po prostu nie będziemy pamiętać. Ale oczywiście wszystko zaczyna się od wyboru, od decyzji. Taki jest mój wybór. Ja nie chcę trzymać rzeczy, zwłaszcza takich, które kiedyś może będą dla mnie wartością, bo skazałabym się tym samym na życie w ciągłym przeciążeniu, bo przecież musiałabym myśleć i zarządzać nie tylko tym, co dla mnie ważne, ale też tym, co może kiedyś być ważne. A ja wolę nie mieć takiej dodatkowej, mocno obciążającej mnie pracy na co dzień. I chciałabym być tutaj dobrze zrozumiana, bo ja nie uważam, że odgracanie to jest pozbywanie się wszystkiego jak leci, bez żadnej refleksji. Wręcz przeciwnie, uważam, że emocje i obawy, które nam towarzyszą, warto nazwać po imieniu, warto zobaczyć, co się pod nimi kryje, warto zapytać, czy ta konkretna rzecz naprawdę ma dla mnie znaczenie, czy tylko mi się tak wydaje, czy może mam ją z przyzwyczajenia, albo dlatego, że inni mówią, że takie rzeczy trzeba trzymać, na przykład jak dziecięce rysunki czy książki.
Ale właśnie w tej refleksji, w tym podejmowaniu decyzji wkracza do akcji ten nadrzędny kompas, a więc sprawdzam, co ma dla mnie wartość tu i teraz. Bo ten kompas pomaga mi nie tylko w podjęciu decyzji, ale także uwalnia mnie od lęku przed podjęciem w cudzysłowie złej decyzji i co za tym idzie sprawia, że żyję moim życiem, a nie takim niby moim, ale tak naprawdę takim zapasowym życiem, bo przepełnionym rzeczami, które mogą się okazać przydatne i wartościowe kiedyś. I tak sobie teraz myślę, że nasz problem z rzeczami głównie opiera się na tym, że chcemy, żeby dawały nam pamięć o tym, co było i żeby zabezpieczały naszą przyszłość. I rzadko myślimy o tym, jaki mamy do nich stosunek dzisiaj. Nie chcę znowu przez to powiedzieć, że rzeczy nie mają nam pomagać pamiętać o przeszłości, ani że nie można mieć w domu żadnego przydasia, czyli takiego właśnie zabezpieczenia na przyszłość. Jak to jest na przykład w przypadku zostawienia rzeczy po jednym dziecku dla drugiego, jeżeli jest różnica wieku między nimi. Ale bardzo ważne jest to, żeby tu były zachowane odpowiednie proporcje, żeby ani przeszłość, ani przyszłość nie miały decydującego głosu w naszej teraźniejszości. No i tutaj rozwiązanie zagadki, a właściwie to nie zagadki, tylko dopowiedzenia tego, co ja pomyślałam w tym momencie, kiedy właśnie zobaczyłam nastolatkę uradowaną, szczęśliwą, że znalazła autograf i pomyślałam wtedy, wow, ale super, jaki to jest ogromny plus odgracania, bo dzięki niemu można odkryć coś, co ma dla nas wartość, co może nas ucieszyć tu i teraz i nie leży już w czeluściach pokoju w zapomnieniu. Nie był to więc dla mnie argument za tym, że nie warto nic wyrzucać, bo gdyby nie odgracanie, porządkowanie swojej przestrzeni, to ta fotografia nadal byłaby nieodkryta i nie dałaby tyle radości. Jestem bardzo ciekawa, jakie jest Twoje zdanie na ten temat, które z chęcią przeczytam, jeśli tylko zdecydujesz się zostawić swój komentarz, do czego też bardzo Cię zachęcam. A jeśli czujesz, że chciałabyś skorzystać z mojej pomocy w odgracaniu, to napisz do mnie na info@edycjawnetrz.pl. Tu dodam, że ja nigdy nie odgracam sama, nie odgracam w imieniu kogoś, a więc zawsze to robię z moją klientką, ponieważ wtedy, kiedy podejmujemy własne decyzje i przechodzimy ten proces, mamy znacznie większą szansę na trwałą zmianę. Ja oczywiście pomagam w podjęciu trudnych decyzji i pracuję z moimi klientkami nie tylko nad pozbyciem się nadmiaru, ale także nad obawami i przekonaniami, które w trakcie wspólnej pracy się pojawiają. Więc jeśli takie wspólne odgracanie to coś, co czujesz, że mogłoby Ci pomóc, to śmiało odezwij się na info@edycjawnetrz.pl. A ja tymczasem bardzo Ci dziękuję za dziś. Miej się jak najlepiej i do usłyszenia już w następny piątek. Pa!